Cześć! Dzisiaj chciałbym zaprezentować francuski starodruk. Dla osób, co nie wiedzą, co to są starodruki, starodruk to książka wydrukowana przed 1800 rokiem. Jednak książka, którą dziś pokażę, ma 322 lata. Prezentację książki zacznę od prezentacji oprawy. Oprawa jest wykonana ze skóry jakiegoś zwierzęcia oraz ma złote tłoczenia, które pokażę zaraz. Tak właśnie wygląda grzbiet książki. Jest on typowy dla barokowych książek. Góra książki wygląda tak, a dół bardzo podobnie. Oprawą mógłbym się zachwycać jeszcze długi czas, ale muszę przejść do prezentacji wnętrza książki. Jest to Teatr Pierra Corneille. Część druga została wydana w Lyonie w 1698 roku. Już na stronie tytułowej możemy zobaczyć piękny element ozdobny w formie ryciny. Data została zapisana cyframi rzymskimi. Niestety nie jest to wydanie wydane za życia autora, bo Pierre Corneille zmarł w latach 80. tego samego stulecia. Już na następnych stronach możemy zobaczyć piękne ryciny oraz ozdobne litery na początku zdań.
W książce jest jeszcze wiele ozdób, ale nie mogę ich pokazać bardziej niż teraz, ponieważ nie chcę, aby książka rozleciała się do końca. Mój egzemplarz tej książki jest kompletny i posiada 563 strony. Książka została wydrukowana na dobrej jakości papierze czerpanym i aż dziw, że zachowała się w takim stanie po 322 latach. Jedynym minusem tej książki jest to, że została ona wydana na przełomie XVII i XVIII wieku, czyli w epoce najgorszego brudu na świecie. Ponadto właśnie we Francji ten brud rozwijał się najbardziej. Książka ma format podobny do innych starodruków z tej epoki, więc razem z nimi może się naprawdę ładnie prezentować na półce. Film o tym, jak przechowywać tak stare książki, pewnie niedługo się pojawi na moim kanale. A na teraz to byłoby tyle. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. A na razie, cześć.